Arkadiusz Ekiert, I S B News T V, Kongres Nowej Mobilności, Łódź dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jesteśmy w naszym kongresowym studiu. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Walczak, firma Lime. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Firma, która jest operatorem elektrycznych hulajnog w większości wielkich miast w Polsce. Panie Tomaszu, jak rozwija się ten segment mobilności elektrycznej poprzez właśnie hulajnogi?
Mhm. My jesteśmy operatorem, który jako pierwszy w Polsce pojawił się z współdzielonymi hulajnogami. To było w dwa tysiące osiemnastym roku we Wrocławiu, więc już mamy cztery lata doświadczeń z funkcjonowania w Polsce i rzeczywiście obserwujemy przez, przez ten okres wzrost zainteresowania naszymi usługami. Jakby konsekwencją jest tego, że po-, początkowo byliśmy w czterech największych miastach, teraz ten sezon kończymy na pięćdziesięciu miastach i tych dużych, największych, ale i tych, też w tych mniejszych się pojawiliśmy, byliśmy też nad morzem, więc jakby z naszej perspektywy widzimy, że polski rynek jest rynkiem z potencjałem. Oczywiście widzimy kilka wyzwań stojących przed tym rynkiem. Przede wszystkim edukacja, edukacja użytkowników, edukacja innych uczestników ruchu drogowego, także tych ze szczególnymi potrzebami, tak jak na przykład osoby niepełnosprawne, osoby niedowidzące, osoby niewidome, ale też edukacja władz miejskich, lokalnych, lokalnych służb porządkowych. To jest, to jest kwestia edukacji i takiego uświadamiania, że rzeczywiście te hulajnogi są, z nich można korzystać, ale z nich trzeba korzystać mądrze przede wszystkim. Inna, inna kwestia to oczywiście bezpieczeństwo. My jako, my jako operator funkc- dysponujemy takimi rozwiązaniami technologicznymi, które potrafią rzeczywiście z wyprzedzeniem przewidzieć, czy jakaś hulajnoga ulegnie awarii, czy nie. Więc jakby ten kwestię, kwestię bezpieczeństwa technicznego mamy po naszej stronie mm, rozwiązaną, bo ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent przejazdów odbywa się bezpiecznie technicznie, ale oczywiście jest też bezpieczeństwo takie użytkowników i wpływające na to też bezpieczeństwo innych uczestników ruchu drogowego. My od początku naszej działalności w Polsce edukujemy, tak jak powiedziałem wcześniej, ale też dbamy o to, żeby, żeby nasi u-, u-, użytkownicy korzystali z hulajnóg w, w sposób bezpieczny. W zeszłym roku pojawiły się nowe regulacje, które, które precyzują zasady korzystania z hulajnóg elektrycznych. Zostały określone szczegółowe zasady parkowania. Naszą rolą jest to, żeby o tych zasadach informować, przypominać, ale też troszeczkę egzekwować. We współpracy z miastami wprowadzamy różnego rodzaju rozwiązania, które gdzieś tam mają zachęcić użytkowników do tego, aby parkowali w sposób prawidłowy, zgodny z przepisami. Są to różne rozwiązania. Czasami są to obowiązkowe parkingi, czasami są to pewnego rodzaju zachęty w postaci braku sankcji, więc naprawdę wachlarz tych, wachlarz tych, tych rozwiązań jest bardzo szeroki. Pewnie jeszcze nie w pełni wykorzystany, ale miejmy nadzieję, że, że te że te takie najbardziej opresyjne w stosunku do użytkowników rozwiązania nie będą musiały być wprowadzane. Ale widzimy, że, widzimy, że hulajnogi elektryczne coraz częściej też przez to, że strefy operacyjne naszych hulajnóg są bardzo rozległe, jeżeli chodzi o granice miast, są wykorzystywane jako taki dodatek do komunikacji miejskiej. Bardzo często, zwłaszcza w tych mniejszych miastach, użytkownicy gdzieś z różnych zakątków miasta podjeżdżają na przykład do kolejki miejskiej hulajnogą. Więc widzimy, że, że jesteśmy to takim, takim, tą, tą taką ostatnią, ostatnią milą w transporcie, w transporcie naszych użytkowników. Nas to oczywiście cieszy, bo, bo, bo rzeczywiście naszą rolą jest to, żeby odsamochodowowywać jakby ten, ten ruch drogowy, tak, żeby, żeby samochody były wykorzystywane rzeczywiście wtedy, kiedy, kiedy są potrzebne. No a jeżeli nie są potrzebne, to zawsze można skorzystać z hulajnogi i, i w ten sposób przedostać się do miejsca, na którym nam, na którym nam zależy.
Powiedział pan, że wasze hulajnogi jeżdżą po polskich miastach od dwa tysiące osiemnastego roku. Przybliżona liczba tych hulajnóg to jest ile?
Mhm. Nie mogę tego powiedzieć, jakby to jakby konkurencja patrzy, że tak powiem, ale a już całkiem szczerze, my zawsze staramy się dostosowywać liczbę dostępnej floty hulajnóg do rzeczywistego popytu użytkowników.
Aha. A, rozumiem.
Mieliśmy takie przypadki, że musieliśmy na przykład flotę zwiększyć, flotę zmniejszyć, bo, bo albo tych użytkowników było chętnych do naszych, do naszych usług było więcej bądź mniej.
Mhm.
Więc jakby staramy się zawsze reagować, zawsze reagować na zapotrzebowanie użytkowników.
Co nowego w najbliższej przyszłości może się pojawić, jeśli chodzi o tą mobilność hulajnogi elektrycznej?
Mhm. No my widzimy kilka wyzwań, który, przed którymi rzeczywiście hulajnogi elektryczne w Polsce stoją. Przede wszystkim widzimy, że tych urządzeń transportu osobistego, bo to jest taka generalna kategoria, w którą, w którą zaliczamy hulajnogi elektryczne, jest coraz więcej tych urządzeń, więc siłą rzeczy będziemy musieli się jakoś w tych, w tych miastach pomieścić.
Tak.
Są na to różne sposoby, ale to też będzie wyzwanie zarówno po stronie nas, operatorów, po stronie miast i po stronie też użytkowników i innych uczestników ruchu drogowego, żeby te wszystkie instrumenty ze sobą współgrały. Inna kwestia to są różnego rodzaju tendencje dążące do tego, żeby wprowadzić rzeczywiście zeroemisyjny ruch w miastach, na przykład strefy czystego transportu. Oczywiście hulajnogi są nieemisyjnym środkiem transportu, my te hulajnogi ładujemy i, i jakby one jeżdżą, nie wytwarzając, nie wytwarzając, nie wytwarzając spalin, ale takie strefy czystego transportu powinny być, bo to, bo to gdzieś identyfikujemy jako takie wyzwanie dla nas w relacjach z miastami, ale też, też w, w kontekście obecności w poszczególnych miastach. Te strefy czystego transportu powinny być rzeczywiście wyznaczane w taki sposób racjonalny, to znaczy, żeby umożliwić na przykład podmiotom, które zajmują się konserwacją urządzeń albo, albo porządkowaniem tym, tych urządzeń, rzeczywiście dojechać. I nie zawsze będą to pojazdy nisko lub zeroemisyjne, tak jak, tak jak jest to zapisane w strefach czystego transportu, Ale rzeczywiście gdzieś tam, gdzieś tam powinno, powinno za tym iść takie racjonalne podejście do tego, żeby, żeby zapewnić komfortowe korzystanie z tych przestrzeni miejskich, na których zostaną wprowadzone te strefy.
Wspomniał Pan o konkurencji. Czujecie na karku oddech konkurencji? Ona jest w Polsce silna. Rywalizujecie właśnie czym? Czy cena ma tutaj, odgrywa rolę w tej rywalizacji z konkurencją?
Czujemy tą konkurencję. Mamy poza Lime'em czterech wiodących operatorów w Polsce, więc, więc jest to dość, dość spora liczba, zwłaszcza jak na taki mały, mały rynek. W wielu miastach się przecinamy. Staramy się współpracować. Tam, gdzie możemy, współpracujemy. Oczywiście takimi, po, takimi polami, na których gdzieś ta rywalizacja jest, jest najbardziej widoczna, to przede wszystkim dostępność pojazdów, ale też jakość, jakość obsługi, czyli korzystania z hulajnogi elektrycznej.
Mhm.
No, my jesteśmy najstarszym operatorem w Polsce, mamy już doświadczenia z polskimi użytkownikami i staramy się jakby nasz model biznesowy dostosować do tego, żeby tym wszystkim oczekiwaniom polskich użytkowników rzeczywiście sprostać.
Nic Pan nie wspomniał o cenie.
Ceny są zawsze kwestią indywidualną, indywidualną decyzją biznesową poszczególnych operatorów. My jako Lime staramy się wpisywać w te trendy, które są widoczne.
Okej. I na tym y, zakończymy.
Jeżeli chodzi o kwestię ceny, to tak.
Rozumiem. Ale pytam nie konkretnie, jaka będzie ta cena, ale czy na przykład jest szansa wraz z rozwojem tego rynku? Powiedział Pan, że on jest na razie mały, ale wraz z rozwojem, czy jest szansa na to, że, że tego, korzystanie z tego typu pojazdów będzie na przykład coraz tańsze?
Na to wpływa bezpośrednio sytuacja rynkowa. Jeżeli rzeczywiście tych operatorów i tych urządzeń będzie coraz więcej, no to racjonalność biznesowa wymagałaby od nas, żeby dostosowywać te ceny rzeczywiście do zdolności płatniczych naszych użytkowników i do oczekiwań użytkowników, tak? Więc jeżeli będzie takie powszechne oczekiwanie, że te usługi są za drogie bądź za tanie, no nie możemy wykluczyć takiej, mm, takiej ewentualności, to my na pewno będziemy, będziemy w to, na to w odpowiedni sposób reagować.
Tak sobie myślę, że jedną z takich barier, na którą, na którą nie mamy wpływu, to jest oczywiście sezonowość.
Mhm.
Pan już o tym wspomniał, że kończy się już powoli sezon.
Mhm. Mhm.
No tutaj tego problemu chyba nie przeskoczymy technologią.
Tego problemu nie przeskoczymy. My jesteśmy operatorem, który stara się w tych miastach, w których jest to racjonalne, funkcjonować przez cały rok. Oczywiście, jeżeli nadchodzą takie dni, kiedy ta temperatura spada grubo poniżej zera, to my wstrzymujemy nasze operacje, głównie ze względu na bezpieczeństwo użytkowników, ale też na, na taką dbałość o nasz sprzęt, tak?
Mhm.
Więc, więc tej sezonowości nie powstrzymamy. Ten sezon, biorąc pod uwagę zmiany klimatyczne i, i to, co się dzieje za oknem, kolokwialnie mówiąc, wydłuża się. On się zaczyna wcześniej, kończy później, więc, więc jakby tej sezonowości na pewno nie przeskoczymy, ale potrafimy sobie z nią poradzić jako Lime.
Tomasz Walczak, firma Lime, był naszym i Państwa gościem. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu bardzo.